That is ten millimeters.
Na wstępie tego filmu chciałbym wam powiedzieć, że dzisiejsza recenzja plus calak to nie do końca recenzja plus calak.
Connected to Kronstadt.
Dlaczego? Bo Hitman dwa, którego dostaliśmy w plusie, nie jest pełną wersją gry. Dlaczego? Zapytajcie się I O Interactive albo Warner Brothers, czemu pocięli Hitmana jeden i Hitmana dwa na kawałki, sprzedali go w kawałkach, przez co gra jest jednym zbitkiem D L C. Serio. Dlatego w tej recenzji będę omawiał te plansze, które dostaliśmy w ramach wrześniowej subskrypcji P S Plus, czyli Hawke's Bay, pierwszy epizod, który niemal od premiery gry był darmowy na P S Store. Coś na zasadzie dema, krótka misja z prezentacją gry i treningiem. Będzie też Miami, Santa Fortuna, Mumbai, Whittleton Creek, wyspa Esgail i Himmelstein. Ale tak naprawdę dzisiejsze omówienie będzie niemal jakbyście mieli wbić calaczka, ponieważ trofea na każdą planszę są takie same, więc zapraszam na recenzję. Hitman dwa z dwa tysiące osiemnastego roku trafił do plusa, prawdopodobnie w ramach rekompensaty za słabe gry w sierpniu. Z Hitmanem jestem bardzo zżyty, już na P S dwa ogrywałem Hitmana dwa Silent Assassina z dwa tysiące drugiego roku, kontynuację półremake'owego Hitman Contracts i oczywiście arcymistrzowska część Blood Money, w którego lubię sobie pyknąć do dziś.
Are those eye drops Looking over Knox's medical files, I see a prescription for medication chronic dry eye syndrome. Is sensitive to low humidity areas.
Na P S trzy grałem w Absolution i w ramach ciekawostki powiem wam, że ta część była moją pierwszą wbitą platyną w mojej karierze rasowego Trophy Huntera. Świetna fabuła z ponadprzeciętnym gameplayem ostatecznie miała mieszany odbiór. Dlatego na P S cztery wypuszczono reboot serii Hitman dwa tysiące szesnaście i powrócono do świetności z Blood Money, z małymi zbędnymi dodatkami, a teraz otrzymaliśmy reboota jedynki, a tak naprawdę jest to ta sama gra.
Robert Knox down. Now for the
Spece użyliby tu stwierdzenia, że Hitman dwa to jest mission pack do Hitmana jeden. Jeśli miałbym omówić fabułę Hitmana, to wprowadziłbym was w konsternację, ponieważ przez wszystkie gry z Agentem czterdzieści siedem porobiono szachy machry, nielogicznie formujące się w taki jakby jeden ciąg. Dzieje Hitmana dziś omawianego dzieją się przed pierwszą częścią z dwutysięcznego roku, jednocześnie po pierwszej części z dwa tysiące szesnastego roku. I w trakcie gry będą też takie dziwne wątki, które sugerują cały czas, że dzieje się to po części Absolution. Na przykład zabójstwo Diany i kilka innych wspomnień z przeszłości Agenta czterdzieści siedem, gdzie jest pokazane jako dziecko, co już się kłóci z poprzednimi częściami, no i... No właśnie o tym wam mówiłem przed chwilą. Jest to nagmatwane niepotrzebnie, a mogłaby być to nowa historia i tyle. W mega skrócie jest to kontynuacja prologu historii płatnego zabójcy, klona, który został najęty do agencji I C A, trudniącej się w morderstwach na zlecenie. Pomiędzy misjami mamy przerywniki filmowe wprowadzające, jak to w Hitmanach, meandry kogo i za co trzeba zabić.
Mamy do dyspozycji kilka fantastycznych plansz, jak na przykład misja w Miami na torze wyścigowym. Odpalając grę, szczena mi opadła jak zwykle, gdy odpalam grę z serii o Łysym. Niczym twórcy The Last of Us, makerzy dodali olbrzymią ilość detali. Chodzenie po tych planszach i zwiedzanie pomieszczenia po pomieszczeniu to najlepszy element gry. Przyjrzyjcie się na ilość szczegółów, modeli, obiektów i postaci. Ktoś to ręcznie wszystko zrobił i włożył masę serca. I twórcy Hitmana już od czasów P S dwa potrafią zrobić fascynujące lokacje, które nie są nudne. Wręcz zamiast zabijać cele, większą frajdą jest eksploracja. Miami, jak już wspomniałem, to wielka impreza na torze wyścigowym. Kolumbia to wioska i ogromna posiadłość barona narkotykowego, który był prawdopodobnie inspirowany Pablo Escobarem. Bombaj to przeludnione, slumsowate miasto robiące mega wrażenie. Trafi się misja zwana Whittleton Creek, która na bank była inspirowana misją A New Life z Hitmana Blood Money. I tu zrobiono ją jeszcze lepiej. Te misje wypadają po prostu mistrzowsko. Po wbiciu pseudo calaka z pewnością będę sobie od czasu do czasu odpalał Hitmana dwa i robił wszystkie wyzwania. Ostatnią normalną planszą, którą otrzymujemy, to zamek na wyspie Esgail, który moim zdaniem nie pasuje kompletnie do całej reszty. Ale ogólnie chyba w każdym Hitmanie była jakaś plansza niepasująca do reszty. Wyobraźcie sobie Soulsborne połączone z Hitmanem i macie Soulsborne'ową imprezę w zamku sekty z rytuałami i innymi takimi pierdołami. Przejść i możliwości jest cały ogrom. Możecie też odkryć specjalne metody, tak zwane mikrofabułki, które pozwolą wam zbliżyć się do waszej ofiary. Przydatne informacje mogą wam wpaść do ucha podczas słuchania rozmów ludzi. Możecie dowiedzieć się, co lubi wróg, a czego nie, lub o jego problemach zdrowotnych, co daje wskazówkę oraz sposób. Waszym zadaniem będzie pogłówkowanie i logiczne przemyślenie, kiedy i w jakim momencie na przykład dodać trucizny do lekarstw. Nasze czyny mogą zostać przejrzane i nie wszystko nam wolno robić na danym obszarze. Dlatego Hitman używa cudzych ubrań, wtapiając się w otoczenie. Na przykład za kucharza, który w momencie faszerowania kotleta trutką na szczury nie wzbudzi podejrzeń. Takie tam przyprawy zwykłe. Do bossa będzie wymagane przebranie ochroniarza lub innego goryla, więc takowe będzie wymagane do zdobycia. Sposobów jest naprawdę ogrom. Od pozbawienia przytomności zachodząc od tyłu lub znaleźć gdzieś w szatniach, przebieralniach, et cetera. Celem gry jest eliminacja głównych złodupców, o których wam w intrze opowiada Diana Burnwood. Okazyjnie będziecie musieli coś odzyskać lub coś zniszczyć. Plansze mają olbrzymią liczbę możliwości co do wykonania misji. Możecie pogrzebać przy urządzeniu, zatruć żywność lub zabić za pomocą wizytówki agenta czterdzieści siedem, czyli skakanką, yy, to znaczy garotą.
Możecie zabijać cele, aktywując specjalnie zaprojektowane misje fabularne, prowadzące krok po kroku, co macie zrobić, za kogo się podszyć i komu zatruć szampana trutką na szczury, po czym utopić go w kiblu, podczas gdy główny cel do niego żyga. Jest tego mnóstwo, a oprócz samych misji, zakładka z wyzwaniami daje wam nowe cele i warto sprawdzić jak najwięcej opcji. Ponadto dzięki temu poznacie ciekawe smaczki na temat naszych celów, innych postaci na planszy, na przykład, że pewien cel lubuje się w alkoholu, albo palenie papierosów komuś nie służy. Opowiadam wam o tym wszystkim mega upraszczając, ponieważ nie chcę wam zepsuć tych wspaniałych wrażeń, które na was czekają. Odkrywanie plansz, sposoby i chłonięcie tych wszystkich smaczków, detali to jest cudo. Ja zamiast ogrywać jak najszybciej tę grę i wam wypuścić reckę, zwiedzałem i cieszyłem oczy i słuch. No właśnie, gra jest tak samo detaliczna dźwiękowo, jak i wizualnie. Zdecydowanie polecam grać na słuchawkach i słuchać dźwięków żyjącego świata.
Absolutely. I to some stupid drinking game. It was even on the cover of Celeb News magazine last year. Right now,
Ostatnia możliwa grywalna plansza, którą dano nam w plusie, to Himmelstein. Jest to coś ala opcjonalna planszówka, nie powiązana z resztą gry.
She appears to shine phones through the monitor projector.
Siedzimy stacjonarnie z karabinem na wzgórzu, nie możemy chodzić, tylko strzelamy do celów oraz obiektów, wywołując właśnie reakcje czysto planszówkowe. Ponieważ A I działa tutaj zupełnie inaczej niż przez resztę gry. Jeśli graliście w któregokolwiek Sniper Elite, to wiecie, o co chodzi. Miły dodatek umożliwiający nam za pomocą snajperki wabić typków koło zbiornika z wodą i zabijając go jednocześnie chowacie ciało. Oczywiście jak to w Hitmanie, największą liczbę możliwości do przeprowadzenia z tego widoku znajdziecie w wyzwaniach. Są znajdźki, specjalne metody na zabicie kilku celów naraz, a nawet takie hardkorowe wyzwanka zwane wyczynami, ale o nich szerzej w części trofkowej. Co ciekawe, możecie rozegrać tę misję w koopie z drugim graczem. Możecie jednocześnie synchronizować się i ustalać, kto lub w co lub do kogo strzela. Drobiazg, który wyróżnia tego Hitmana, to fakt, że możemy trochę poznać naszego agenta. Nie, że jest tylko czystym klonem z probówki. Często usłyszymy i dowiemy się, że nasz agent ma w sobie zalążek czarnego humoru. Postać wreszcie trochę tam bajdurzy z innymi osobami w grze. Zapamiętałem głównie, jak jako kelner podajemy komuś zatrute jedzonko i dodaje komentarz, że jest to zabójczo dobre. Albo że uruchomienie czegoś sprawi, że będzie to mordercza dobra decyzja.
Wiemy też, że czterdzieści siedem ma talent muzyczny. W jedynce z dwa tysiące szesnastego roku grał na perkusji w ramach mikrofabuły, a tu może grać na bębnach w ramach zmyłki. Często Diana skomentuje też nasze decyzje, tak jakby rozmawiała z nami, co też daje do zrozumienia, że nasz bohater myśli. Niby drobiazgi, ale one sprawiają, że sterujemy klonem człowiekiem, a nie robotem jak w starszych odsłonach. W ramach ciekawostki, a zarazem przyjemnego smaczku, jeśli macie zakupionego Hitmana z dwa tysiące szesnastego roku, to możecie za darmo ze store zainstalować go w Hitmanie dwa. Nazywa się to Legacy Pack i macie dwie gry w jednej. Ponadto możecie wbić trofea z jedynki w dwójce. Ja tak zrobiłem, gdy Hitman dwa miał premierę i dodano pierwszy epizod jako darmowy z małą planszą Hawke's Bay. W zasadzie Hitman dwa mógłby być pierwszą grą, która dostałaby u mnie dziesięć na dziesięć, ale no po prostu u mnie nie ma łatwo. A tak na poważnie, sposób wydawania Hitmana jeden i dwa sporo namieszał. Wydawanie gry w kawałkach marnie się odbiło na twórcach, ale ci poszli dalej w zaparte, krojąc i krojąc, by potem i tak skleić w cudzysłowie całą grę, nawet jako niepełny produkt i sprzedać go dużo taniej, a potem dają go do plusa za darmo. I mniej więcej, jak na przykład Todd Howard z Bethesdy, I O Interactive będzie szło w zaparte, mówiąc, że jest prima sort i kupujcie, przepłacajcie. A do błędu się nie przyznają, niczym facet, który rąbnął mi na parkingu w mojego pięknego Seata, uciekając z miejsca w popłochu. Sprawdziłem nawet z ciekawości listę trofek w Hitmanie trzy i widzę, że wzięli sobie coś do serca, bo dali prawdopodobnie całą grę i jest nawet platyna. A Hitmana jeden i dwa możecie sobie dodać do Hitmana trzy za darmo, jeśli macie go w storze. Czyli wniosek jest z tego jeden. Mogłaby być tylko jedna gra. Hitman. I do niej mogli dołączać pojedyncze misje do zakupu. Wtedy nie byłoby takiej konfundacji. Bo to, co wam opowiedziałem, teraz miało was skonfundować, bo takie są te produkty. Taki niepewny, pokrojony na kawałki kot w worku. Hitman dwa jest jedną z dwóch gier, jakie znam, które posiadają dwie osobne listy trofeów. Drugą jest Minecraft, a trzecią obstawiam, że niebawem będą Gemsy. Jeśli macie Hitmana dwa i jeden, który był jakieś dwa lata temu w plusie, to możecie sobie w pierwszej liście trofeów zrobić maksymalnie dziewięćdziesiąt trzy procent, a w drugiej zero procent. Żeby wbić całość, będziecie musieli kupić Season Passa. Jeśli nie planujecie robić pełnego calaka, to drugą listę po wbiciu tych dziewięćdziesięciu trzech procent możecie skasować menu trofeów. A skoro już na trofea weszliśmy, wstępnie powiem, że jest łatwo.
Tu jest też namiksowane i pierwsze trofea w grze są identyczne jak w Hitmanie jeden, bo to ta sama misja. Grałem ją dwa lata temu, więc nie wszystko dobrze pamiętam, dlatego w razie co odsyłam do poradnika, ale nie było to coś wybitnie trudnego, jakieś dwa na dziesięć. To misja samouczkowa, która pokazuje wam mechaniki Hitmana i tyle. Trofki są bardzo schematyczne. Ukończcie planszę, ukończcie wszystkie misje fabularne, jeśli się nie mylę, to w każdej jest po siedem. Sprawdźcie ukryte trofea. Jedno z nich na każdą planszę jest związane ze specyficznymi sposobami na zabójstwo. Drugie jest easter eggiem lub ukrytym smaczkiem. Nie zdradzając zbyt wiele, pojawi się między innymi nawiązanie do Tomb Raiderów z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Każdą planszę musicie ukończyć na poziomie trudności mistrz. Jednak nie martwcie się tym, bo jest to wbrew pozorom bardzo łatwe. Róbcie sobie misje fabularne oraz inne wyzwania, by poznać planszę i jej mechaniki. I tak będziecie musieli to zrobić, by zyskać dwudziesty poziom mistrzostwa na danej planszy. Na mistrzu nie wdawajcie się w walkę i zróbcie misję według uznania. Macie możliwość zapisania gry tylko raz, także polecam zrobić go po wyeliminowaniu jednego z celów, w zależności od planszy, bo na niektórych są trzy cele. Wspomniany dwudziesty poziom mistrzostwa na planszy to zdobywanie punktów doświadczenia głównie za wyzwania, ale zdobywacie je też za otwieranie drzwi wytrychem lub kluczem, zabijanie strażników strzałem w głowę i tak dalej. Mniej więcej dwudziesty poziom zyskacie po wykonaniu mniejszej połowy wyzwań, więc nie ma ciśnienia. Robicie sobie te wyzwania, które wiecie jak zrobić lub które chcecie zrobić. Kilka jest z nich tajnych lub nieoczywistych, dlatego dobrze to rozegrano, że nie zmuszono nas do robienia tego wszystkiego. Od Hawke's Bay po wyspę Esgail wiecie jak już działać. Himmelstein, czyli dodatkowa misja snajperska, wygląda nieco inaczej. Jest zdecydowanie trudniejsza do scalakowania od reszty, ponieważ wyzwania snajperskie to rzeczywiście wyzwania, a nie popierdółki. Najtrudniejsze było zdecydowanie wyzwanie Taniec Śmierci. Misja jest cała na czas. Trwa piętnaście minut i w tym czasie powinniście zabić trzy główne cele gry. Gdy licznik schodzi do pięciu minut, para młoda wchodzi przed wejście do rezydencji i zaczyna swój taniec. I według poradnika tańczą jedynie piętnaście dwadzieścia sekund. Zalecam zrobienie tego wyzwania z YouTube'em lub popatrzcie sobie teraz w tle, jak ja to zrobiłem. Odtwarzając w zasadzie to, co zrobił gość na filmiku, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Na czym polega trudność? Przede wszystkim na tym, że nie ma zapisów w tej misji. Jeśli wam nie wyjdzie, musicie odpalić mapę od nowa i czekać dosłownie dziesięć minut, by móc podjąć kolejną próbę. Drugie najtrudniejsze wyzwanie to zabicie wszystkich strażników, którzy uciekają podczas alarmu. Nie możecie żadnego zabić przedtem i możecie zabić tylko tych, którzy mają nad głową różową ikonkę ucieczki, nazwijmy to tak. I jest to mniej upierdliwe od ekologów, robotów, botów wydzwaniających po kilka razy dziennie z tymi samymi nagranymi kwestiami.
Eee, wracając. Trudne jest to dlatego, że snajperka, co jest plusem, ma prędkość wylotową, więc jak postać biegnie, to musicie przewidzieć i celować przed tą postacią, by pocisk doleciał i ją trafił. Pamiętajcie, że strzałka w lewo, prawo zmieniacie rodzaj amunicji na dosłownie penetrujący, który ignoruje dosłownie wszystkie tekstury w grze, i taki wybuchowy, mający działanie obszarowe. Tak czy siak, z pewnością zajmie wam to kilka prób, ale da się to zrobić. Podsumowując Hitmana dwa z dwa tysiące osiemnastego roku, świetna gra, świetne plansze i jeszcze świetniejsza mechanika. Zanurzyłem się całkowicie w tej grze i niemal nic innego nie grałem. Jedyną wadą Hitmana to sposób jego wydania, dlatego nie mogę dać dychy, więc daję na zachętę dziewięć i pół na dziesięć. Trudność wbicia dziewięćdziesięciotrzyprocentowego calaka ogółem oceniłbym na trzy, ale misja w Himmelstein podnosi poprzeczkę o oczko do góry. cztery na dziesięć. A czas do wbicia tego wszystkiego, powiem wam szczerze, nie wiem, nie liczyłem i jest to ogromnie zależne od tego, jak będziecie grać. Jak będziecie zwiedzać, bawić się, robić wszystkie wyzwania, macie po prostu ze sto godzin solidnego gameplayu, ale na pewno to wszystko dałoby się zrobić w jakieś czterdzieści, obstawiam. Czyli czas od czterdziestu do stu godzin.